Witam dzisiaj. Trochę zaskakujący temat. Wczoraj w internecie pojawił się film, w którym ktoś nam wmawia, że słowo Amen jest imieniem fałszywego Boga i każdy, kto wypowiada to słowo w modlitwie czy przy innej okazji, oddaje cześć temu fałszywemu Bogu. Postanowiłem się tym zająć, tak na szybkiego, bo argumentacja tych osób jest po prostu śmieszna, jest mocno naciągana, jest to typowa dezinformacja, bazowanie na niewiedzy innych osób, na braku wnikliwości. Każdy, kto zechce sprawdzić rzetelność takich informacji, to bez trudu może to zrobić, ale trzeba oczywiście pewnego rozeznania, pewnej wnikliwości. I właśnie w tej chwili zajmę się tym argumentem, twierdzeniem, że Amen to jest jedna z odmian imienia egipskiego boga Amon lub Amun, czyli boga słońca. Jak wiemy, nasz Pan Jeszu posługiwał się słowem Amen. Właściwie to on sam częściej wypowiadał te słowa w ciągu tych 3 lat swojej służby, niż w całym Starym Testamencie to słowo występuje. A osoby atakujące to słowo głównie skupiają się na tym, że rzekomo Masoreci zafałszowali Biblię i wstawili tam między innymi te imię Boga fałszywego, żebyśmy oddawali cześć mu. No, nasz Pan wychodziłoby na to, że też by mu oddawał cześć, a przecież jest to niemożliwe. Pochodził z nieba, przyszedł z nieba i wiedział doskonale, jak na imię ma jego ojciec i wiedział doskonale, że słowo Amen znaczy po prostu potwierdzenie, uwiarygodnienie, taki silny nacisk na to, że taka jest wola, taka jest prawda, niech tak się stanie lub tak jest po prostu. Naszym odpowiednikiem byłoby pewnie tak jest. Zobaczmy jednak, że przeciwnicy słowa Amen argumentują, powołując się na Wikipedię. Dlatego będę ich od tej pory nazywał sektą świętej Wikipedii, ponieważ to, co pisze w Wikipedii, oni traktują znacznie wyżej i znacznie jako cenniejszą prawdę, taką pewniejszą, niż to, co pisze w Piśmie Świętym, niż to, co pisze w Nowym Testamencie. Osoby te unieważniły większość ksiąg Nowego Testamentu, twierdząc, że apostoł Paweł jest fałszywym apostołem. Wszystkie jego listy wyrzuciły i wszystkich, którzy go popierali, też uznali za fałszywych apostołów lub za fałszywe księgi, jeżeli taka dobra wzmianka o Pawle się w nich znalazła. I te same osoby teraz, powołując się na Wikipedię, znajdują tam hasło Amon oraz znajdują informację, że są też inne odmiany tego imienia. Amun, Amen, jeszcze inne. W Wikipedii polskiej jest ich nawet więcej. Imen, Amman, no różne są po prostu. I zobaczmy, jak oni argumentują.
Po grecku jest podane, niestety nie znam greckiego, Amon.
Pomożemy sekcie, która wyznaje świętość Wikipedii, że tam po grecku pisze Ammon. Po prostu Ammon. Zupełnie inaczej pisze się Ammon, a inaczej Amen po grecku. I w słowniku grecko-polskim jest to rozróżnione. Amen co innego znaczy, inaczej się pisze i Ammon co innego znaczy, inaczej się pisze. Poza tym, jak dowiadujemy się z Wikipedii, tej, którą oni darzą takim wielkim zaufaniem, imię to pisze się trzema literami. I, M, N. I jak widzicie, nie ma tutaj ani A, ani E, ani U. Po prostu te samogłoski my się domyślamy, jak je dodać. Ponieważ no, ten wczesnoegipski język również nie miał samogłosek. To było bardzo skomplikowane pismo, które się opierało na obrazkach, symbolach i na też literach, ale głównie samogłoskowych. I dlatego dzisiaj naukowcy nie mają pojęcia, jak prawidłowo brzmiało to imię. I Amon jest tylko jedną z wersji. Amun, Amen, Imen, Ammon, Hammon to są różne wersje, ponieważ badacze tego zagadnienia, nie wiedząc, jak prawidłowo się wypowiada, no w pewnym momencie używali każdy innego, więc Wikipedia podaje po prostu nie różne imiona, jakie wzywali czciciele tego Boga, tylko różne imiona, jakich używali naukowcy, na ślepo próbując odgadnąć, jakie to jest. Tak więc słowo amen jest jedną z wersji, jaką jakiś ktoś tam gdzieś w książce napisał, że tak się powinno wymawiać, prawdopodobnie, albo tak postanowił wymawiać. Naukowcy nie są co do tego zgodni, naukowcy mają poplątane te pojęcia. Zobaczmy, tutaj mamy na ekranie wymowę egiptologiczną, czy tak, egiptologów. I to jest tłumaczenie z wersji angielskiej Wikipedii. To, co podkreśliłem, mówi nam, że po prostu naukowcy domyślają się, jakie powinny być samogłoski i tak naprawdę to nikt nie wie. I tu nawet jest sugerowane, że prawdopodobnie tu ten Hamon mówiło się zupełnie inaczej. Zresztą, jak ktoś chce, mogę pokazać też wersję angielską. Jeżeli ktoś zna wersję angielską, może sobie sam przetłumaczyć. Tamte tłumaczenie zrobiło mi Google po prostu automatycznie. Ale mało tego, po rosyjsku również mamy tą samą informację. Tutaj zaznaczyłem fragment, który Google mi przetłumaczyło na polski i w tym prostokącie tutaj widzimy oryginalny rosyjski, jeżeli ktoś zna, może sprawdzić. Egiptolodzy nie mają pojęcia, jak się czytało te słowa. Nie wiedzą, czy Amon, czy Amun, czy Amen, czy jeszcze inaczej. Po prostu zgadują i każdy ma swoją wersję.
Jak widzimy, osoby, które budują na czymś takim swoją wiarę, po prostu się kompromitują. Ale przyjrzyjmy się kolejnej kompromitacji, bo jest jeszcze jeden argument, na który oni się powołują i zobaczcie, z jakim entuzjazmem.
Coś ciekawego znajdę. No i znalazłem. No proszę Państwa, to jest coś niesamowitego. Proszę. Inne znaczenie słowa Amen. Amen, imię demona oraz jedno z imion egipskiego boga życia i płodności z głową barana.
No to teraz przyjrzyjmy się, z jakich źródeł wyciągnięto tak sensacyjną wiadomość, że Amen to jest imię demona. Otóż tutaj jest skan z tej Wikipedii, na którą oni się powołują w języku polskim zresztą, z którego wyraźnie wynika, że są dwa odnośniki, czyli dwa źródła. Źródło numer 3, tam na dole jest napisany artykuł i link do tego artykułu. To jest artykuł napisany przez osobę anonimową. Przynajmniej mi się nie udało ustalić, kto to ją napisał. No równie dobrze sekta świętej Wikipedii może swoje artykuły napisać i też podlinkować, bo nie wiem, czy wiecie, że w Wikipedii każdy może mieć swój udział i też można napisać różne bzdury. Dlatego Wikipedia jest bardzo, bardzo niewiarygodna. Mogą szataniści nawet pisać własne rzeczy, własne historie, przekłamywać sprawy. I zobaczcie rzecz ciekawą. Odnośnik numer 2 i tutaj na dole jest wzmianka, kto jest jej autorem. Znany szatanista. Autor Biblii szatana. I to wiarygodne źródło, na którym opierają swoją wiarę ci ludzie z tej sekty świętej Wikipedii, to jest Biblia szatana. Ci ludzie, którzy unieważniają więcej niż połowę Nowego Testamentu, wierzą w Biblię szatana, to co tam pisze i to jest dla nich wiarygodne. Zobaczcie, jak bardzo pobłądzili, ale co powiedzieć o tych, którzy im zaufali? Ci ludzie daleko odeszli od prawdy, odrzucili apostoła Pawła jako fałszywego, odrzucili większość ksiąg Nowego Testamentu, odrzucili prawdziwe imię Jeszu Pomazańca. Zresztą na takich samych bezsensownych argumentach oparli się jak tutaj z tym amenem całym. I jeszcze odrzucili nawet tetragram, twierdząc, że tetragram to jest fałszywe imię Boga, że to jest imię jakiegoś bożka tak naprawdę. No coś niesamowitego. To są po prostu szokujące informacje, jak daleko można zbłądzić i jak łatwo można dać się szatanowi oszukać, bo tu mamy jawny dowód. Szatan ich oszukał. To oni czerpią informacje z Biblii szatana. Pośrednio oczywiście przez Wikipedię, no ale są ofiarami tego, który udaje anioła światłości. Jakby tego było mało, to przywódca tej grupy nazywa niegodziwca Lucyferem.
W Piśmie Świętym nigdy nie ma tak pochlebnego imienia w stosunku do diabła. Słowo diabeł znaczy oszczerca, kłamca. I z reguły takie określenia są używane w stosunku do szatana. Czyli, że jest kłamcą, oszczerca, zły, niegodziwiec. A jak jego słudzy nazywają? Jego słudzy prawią mu komplementy. Wprawdzie apostoł Paweł ostrzegał, że szatan przybiera postać anioła światłości, ale jego słudzy wręcz nazywają go aniołem światłości, czyli mówią Lucyfer, to znaczy niosący światło. Drodzy, czy naprawdę Lucyfer wam niesie światło? Najwidoczniej przywódcy tej sekty niesie światło i dlatego nic dziwnego, że czerpie on informacje z takiego źródła, jak Biblia szatana. Od autora, który w 1966 roku utworzył w Stanach Zjednoczonych Kościół szatana. On jest właśnie autorem tej Biblii. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że będziecie ostrożniejsi w przyjmowaniu takich sensacyjnych wiadomości.